Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii drugiej z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się dużą wycinką drzew, no bo jak widzicie już te świerki, które sobie tutaj posadziłem, już mi urosły. No i mają one 35 metrów, więc do wycinki tych drzew pożyczyłem sobie tą specjalną maszynę. No i akurat w grze mamy do wyboru trzy takie maszyny, tylko ja wybrałem tą największą, ponieważ tylko ta maszyna obsługuje te największe drzewa mające 35 metrów, no właściwie to nawet 35,8 metra. No i też w poprzednim odcinku mówiłem, że tutaj już posadziłem sobie dęby poza odcinkiem po wycince. No i nawet już trochę mi one urosły, ale nie urosły one do maksymalnego poziomu, no ale część musiałem wyciąć, żeby zrobić tutaj dojazd do tego punktu skupu. Zobaczymy, czy nie będziemy musieli trochę więcej wyciąć, ale myślę, że raczej tutaj już powinienem się zmieścić. No więc wsiadamy już do tej maszyny. No i rozpoczynamy wycinkę. Oczywiście wszystkiego nie uda mi się wyciąć na tym odcinku, więc resztę będę musiał skończyć poza nagraniem. Też włączyłem sobie tutaj to okno pomocy po lewej stronie, bo akurat taką maszyną zbyt dużo nie pracowałem, bo w serii pierwszej mam też podobną maszynę, tylko marki Ponsse, więc sobie tutaj uruchomiłem taką pomoc. Może weźmy sobie długość 8 metrów. Musimy sobie oczywiście rozłożyć tą maszynę. No i za chwilę przejdziemy do wycinki drzew. Też tutaj mam pomiędzy tymi drzewami takie mniejsze drzewka, które sobie posadziłem w międzyczasie, żeby już one zaczęły rosnąć. No bo oczywiście jak te drzewa wytnę, to później będę chciał posadzić nowe, ale trochę czasu potrwa, nim one urosną do takiego poziomu, na jakim obecnie są te duże drzewa. No ale okej, możemy już tutaj sobie uruchomić tę maszynę. No i rozpoczynamy wycinkę. Postaram się oczywiście jak najniżej te drzewa ściąć, żeby jak najwięcej drewna zebrać i sprzedać. My sobie opuszczamy to. O, praktycznie przy samej ziemi uciąłem to drzewo. No i teraz jedziemy do punktu skupu, będziemy oczywiście ciągnąć to drzewo za sobą. Widzę, że to trochę czasu to może potrwać, a tym bardziej jak będę wycinał te drzewa w tym dalszym rejonie. No ale też myślę, że na tym powinienem dość sporo zarobić. Z moich wstępnych obliczeń wynika, że nawet mógłbym na tym zarobić około 400 tysięcy euro. Oczywiście muszę też odjąć koszt wypożyczenia tej maszyny do wycinki. W sumie to ja nawet nie wiem, czy sobie nie wezmę tutaj większej długości tych drzew. Możemy nawet spróbować 12 metrów albo 15. Jeszcze sobie to oczywiście trochę cofniemy tutaj. No i będziemy tutaj ciąć te drzewa w taki sposób, że kawałki będą tutaj lecieć na ten punkt skupu. I od razu będę mógł je sprzedawać. Trochę te drzewa obok przeszkadzają. Może troszkę sobie to podniosę, żeby te drzewa mi nie spadały poza punkt skupu.
A nie wiem, czy nawet nie ma opcji takiej, żeby całe drzewo ściąć tutaj i sobie sprzedać, ale zobaczymy. Na razie sprzedajmy to i zobaczymy, ile będziemy mieli pieniędzy. Okej, 2,5 tysiąca euro. Myślałem, że trochę więcej dostanę. Ale i tak jest to trochę więcej niż za takiego dęba. Tylko że jednak dęby rosną znacznie szybciej od tych świerków, ale i tak jest ich bardzo dużo, no i można je bardzo wygodnie wycinać przy użyciu tej maszyny. No więc podjeżdżamy sobie do kolejnego drzewa. I możemy wyciąć kolejne drzewo. I jedziemy znowu do tego punktu skupu. O, i trochę się to zahaczyło o te pnie po wyciętych dębach. No ale na szczęście to i ta maszyna daje sobie z tym radę. No jeszcze trochę nie opanowałem tej obsługi tej maszyny, no bo jednak zbyt dużo nią nie pracowałem. No właściwie to tą maszyną w ogóle nie pracowałem, bo pracowałem tą maszyną marki Ponsse. Ale okej, zobaczmy teraz, czy możemy całe drzewo. Okej, możemy całe drzewo od razu sobie tutaj w ten sposób ściąć. No więc okej. Zetniemy sobie całe drzewo. Mam nadzieję, że ten punkt skupu to złapie, zobaczymy. Raczej powinno to złapać. No więc sprzedajmy to drzewo, zobaczymy, czy to w ogóle się sprzeda. Okej, sprzedało się. Czemu dostaliśmy tutaj mniej? Może jednak musimy to pociąć na mniejsze kawałki. No spróbujmy sobie na przykład 8 metrów albo 6. Bo trochę dziwne, że to takie duże drzewo dostałem tak mało pieniędzy i dostałem znacznie mniej niż za tamto poprzednie, czy nie w sumie. A nawet nie wiem, czy to nie było podobnie chyba. Bo tam dostałem chyba 2,5 tysiąca, właśnie nie pamiętam dokładnie. No i tak patrząc na to, ile tych drzew tu jest, to i tak zarobek będzie bardzo duży. I na pewno te pieniądze przydadzą mi się w rozbudowie mojego gospodarstwa. No bo będę chciał sobie kupić nowy ciągnik i myślę, że sprzedam tego Masseya Fergusona, no bo trochę nim grałem w serii pierwszej, teraz też w serii drugiej trochę nim pograłem. No więc myślę, że sobie go sprzedam. Okej, spróbujmy to jakoś podnieść może. Okej. No i podjedźmy sobie teraz do tego punktu skupu. Okej, możemy jeszcze troszkę sobie wycofać. No i zobaczymy, czy też będzie jakaś różnica, czy będzie tyle samo.
Okej, trochę nam się to przekrzywiło tutaj, ten chwytak z tym drzewem, może troszkę opuśćmy teraz to. Ciekawe, czy możemy to drzewo wypuścić po prostu. Może jeśli zgaszę tą maszynę? Nie. Dalej się zatrzyma. No ale raczej tutaj powinno spaść na punkt skupu. Okej, mamy tutaj te drzewa. A ten jeden kawałek się nie sprzedał, więc podjedziemy sobie w ten sposób. A teraz widzę, że dostaliśmy więcej pieniędzy, więc chyba jednak musimy te drzewa pociąć na mniejsze kawałki, no i wtedy dostajemy więcej pieniędzy, no bo teraz dostaliśmy tutaj, no chyba 3800 licząc łącznie tutaj jeszcze z tym kawałkiem sprzedanym, no więc jednak bardziej opłaca się pociąć to na mniejsze kawałki, tylko ciekawe też, do jakiego stopnia to działa, czy jeśli na przykład chciałbym takie najmniejsze kawałki, to czy dostałbym jeszcze więcej pieniędzy. No ale i tak ponad 3000 za takie drzewo, no to jest całkiem sporo, więc myślę, że i tak fajny zarobek. No więc podjeżdżamy sobie do kolejnego drzewa. No tak jak mówiłem, przedtem będę chciał sobie kupić nowy ciągnik, no i myślę, że kupię sobie też nowy jakiś większy kultywator. Ale też ten punkt skupu jest bardzo fajną i bardzo wygodną modyfikacją, no bo dzięki temu nie muszę transportować tych drzew do tartaku, tylko mogę sobie od razu tutaj sprzedać. A trochę się zablokowałem, ale okej, udało się tutaj wyjechać obok tego drzewa. Okej, możemy sobie to drewno sprzedać. No i pojedziemy po kolejne drzewo, zobaczmy. No mamy prawie 4000, więc no jednak jest tutaj różnica, więc warto pociąć to drzewo na mniejsze kawałki. Też ciekawe, jakie kawałki są najdroższe, za jakie kawałki dostajemy najwięcej pieniędzy. Chociaż i tak tej 3800 za takie drzewo, no to jest całkiem sporo, więc tu i tak mogę na tym bardzo fajnie zarobić. No i wycinamy sobie kolejne drzewo. W sumie też mamy taką kamerę, możemy tutaj bardziej tutaj dokładnie sobie przyjrzeć się, jak tutaj wycinamy drzewo, tylko że niestety nie można tutaj nic obracać tą kamerą. Ale chyba jest tutaj już najniżej, chyba niżej się nie da, nawet musimy trochę podnieść to.
Okej, teraz nie mogę ściąć, bo trochę skrzywo, ale zobaczmy, podjedźmy trochę bliżej. No chyba za nisko opuściłem, już nie mogę ściąć tego drzewa. Więc troszkę sobie odjedziemy oczywiście. Co jest, że dalej tego nie mogę ściąć? Chyba jednak weźmiemy sobie tą kamerę. O, no i tutaj jednak trochę wyżej to jest, więc chyba jednak najlepiej z tej kamery jest to wycinać. Okej, troszkę sobie jeszcze opuśćmy. No i wycinamy to kolejne drzewo. No, ostatnio też była wycinka drzew, ale jak te świerki urosły, to uznałem, że też sobie zrobię wycinkę tych drzew. O, coś się zablokowało, chyba za nisko znowu to jest. No ale uznałem, że znowu sobie zrobię wycinkę tych drzew. Co jest? Jak to się zablokowało? Ale okej, udało się już wyjechać. Tylko teraz trochę krzywo tu podjechałem, więc sobie tutaj jeszcze podjedziemy do przodu. No i teraz już raczej powinno być dobrze, jeszcze troszkę sobie wycofamy tutaj. O, teraz powinno być idealnie nawet. Ja tutaj sobie wycelowałem nad tym punktem skupu. No a później też zobaczę nad kolejną rozbudową mojego gospodarstwa. Może zainwestuję trochę w uprawę bawełny, no bo skoro mam przędzalnię i mam fabrykę ubrań, no to też mógłbym na tym więcej zarobić, jeśli bym jeszcze zbierał bawełnę oprócz wełny od owiec. No i też jeszcze poza odcinkiem postawiłem sobie piekarnię, w której przetwarzam chleb na mąkę. Nawet wam to mogę jeszcze pokazać tutaj szybko na mapce. Okej, to jest zakład krawiecki, a jeszcze mamy autozapis, więc poczekajmy, aż to nam się zapisze. No i zaraz przeniesiemy się do tych moich fabryk i pokażę wam, jak wygląda jeszcze piekarnia. Po prostu przechodzimy sobie do zakładu krawieckiego, tutaj oczywiście tkaniny są przetwarzane na ubrania. Tutaj mamy młyn, no i tutaj ustawiam sobie taki tryb, że te palety z mąką pojawiają mi się w tym miejscu. No i ja przy użyciu tej przyczepy z automatycznym załadunkiem zabieram te palety z mąką, no i transportuję je tutaj do piekarni, gdzie jest wytwarzany chleb. Też możemy sobie jeszcze przejść do łańcuchów produkcyjnych. Jak tutaj sobie podejdziemy, chyba tutaj z tyłu możemy to aktywować. No jak widzicie, tutaj do produkcji chleba potrzebna jest tylko mąka. Natomiast do produkcji ciasta już potrzeba więcej składników, więc na razie nie będę zajmował się produkcją ciasta, tylko skupię się na produkcji chleba. No ale okej, przechodzimy już z powrotem do wycinki drzew. No jeszcze sporo tych drzew zostało do wycięcia, więc poza odcinkiem trochę zabawy będę miał przy tej wycince drzew. No ale tak jak liczyłem, myślę, że powinienem zrobić coś w okolicach 400 tysięcy euro na tej wycince.
Chociaż na razie i tak jest łatwo, bo tutaj mamy blisko ten punkt skupu, a jak już będę wycinał te drzewa tam dalej, no to będę musiał już troszkę więcej się najeździć z tymi drzewami. No ale myślę, że i tak warto, no bo jednak przy tych drzewach aż tak dużo roboty nie ma, bo wystarczy je posadzić, no a później już trzeba tylko poczekać, aż będą one gotowe do wycinki. No i też wycinka właśnie w ten sposób, który teraz robię, no to też jest bardzo wygodne, bo po prostu podjeżdżam sobie do punktu skupu, no i sobie tutaj tnę te drzewa na mniejsze kawałki, a następnie to sprzedaję. No to rzeczywiście mamy bardzo fajne animacje wycinki tych drzew. Może za chwilę sobie ustawimy inną kamerę, żeby można było się temu dokładniej przyjrzeć. Oczywiście jeszcze sobie sprzedamy to drzewo. No i jedziemy po kolejne. No troszkę tutaj te informacje zasłaniają nam widok, no ale ustawiłem sobie to okno pomocy, bo jednak tą maszyną nie pracowałem zbyt dużo, więc żeby ewentualnie jakąś pomoc mieć tutaj przy sterowaniu. Chociaż jak trochę sobie już popracuję, no to już powinienem nabrać trochę więcej wprawy podczas używania tej maszyny. Ok, wycinamy sobie kolejne drzewo. No i jedziemy znowu do punktu skupu i sprzedajemy to. I teraz może sobie weźmiemy tą kamerę, chociaż tak średnio chyba tutaj widać. No trochę te gałęzie zasłaniają, więc myślę, że tak będzie to i trochę lepiej widać, jak pracuje ta maszyna. Nawet mamy jakiś lekki kurz tutaj oraz animację trocin podczas obcinania tych gałęzi. No i sprzedajemy kolejne drzewo. Kolejne prawie 4000 wskakują na moje konto. No my możemy już pojechać do kolejnego drzewa. No nie wiem, czy też te małe drzewa nie będą trochę przeszkadzać, chociaż tutaj między nimi na spokojnie tutaj dam radę przejechać. W sumie mogłem je trochę później posadzić, to wtedy by jeszcze nie urosły do czasu wycinki. No ale na szczęście jakoś mocno one nie przeszkadzają, więc tutaj sobie poradzę. No więc podjedźmy sobie do kolejnego drzewa. O, widzę, że tam pociąg sobie w tle jedzie. I zawsze myli mi się tutaj sterowanie góra-dół tutaj tym wysięgnikiem.
Okej, tamten jeden kawałek trochę spadł, ale zobaczymy, czy go złapie tutaj ten punkt skupu. Okej, złapało wszystko. No więc chyba sobie jeszcze wytniemy jedno drzewo na tym odcinku, na resztę już sobie powycinam poza odcinkiem. Też oczywiście będę musiał usunąć pnie, no i posadzę sobie nowe drzewa, ale raczej to będę chyba robił poza odcinkiem, no bo na następnym odcinku może zajmiemy się na przykład jakimiś przygotowaniami pól pod kolejne zasiewy. No albo może też jakieś rozrzucanie obornika, w sumie dawno nie było, więc jeszcze zobaczę. Może jakieś prace tutaj związane z przygotowaniami pod kolejne zasiewy. No ale okej, wytnijmy sobie jeszcze to jedno drzewo na koniec. A nie wiem, czy teraz to będę mógł złapać, bo mi spadło poza ten punkt skupu. Zobaczymy. Troszkę może jeszcze obróćmy tutaj to. A widzę, że to drzewo mnie blokuje, więc musimy chyba troszkę inaczej podjechać tutaj. Zobaczmy, może w ten sposób będzie troszkę lepiej. Okej, teraz już te drzewa powinny spadać na punkt skupu, tylko troszkę jeszcze sobie do przodu podjedźmy. A tamto drzewo ewentualnie jakoś ręcznie sobie może potnę na najmniejsze kawałki i przesunę sobie do tego punktu skupu. No więc sprzedajmy sobie to drzewo. A, złapało też to drzewo tutaj, więc okej. No więc w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.